Wyjechaliśmy z Farmułek Brochowskich i jedziemy gruntową drogą do opuszczonej wsi Bromierzyk. Droga solidna, porządna, ale tu wcale na razie nie jest nic opuszczone, bo jakiś widać dom. Chociaż ja wiem, czy on będzie opuszczony, czy nie. Wygląda na nieopuszczony. Nie, to jest normalnie zamieszkały, solidny dom. Ruch jak w centrum Warszawy, pełno rowerzystów, samochodów. Ma być niedługo opuszczona droga wieś Bromierzyk. Wieś Wisielców. Wieś Bromierzyk nie wygląda na opuszczoną wieś, bo jest druga identyczna chałupa jak poprzednia i wygląda na totalnie zamieszkałą. Chyba. No i czy to jest wieś Bromierzyk? <clears throat> Jakaś wieś tu jest, ale czy to jest wieś Bromierzyk? Na opuszczoną nie wygląda. Może ona trochę jeszcze da. A nie! Według mapy tutaj, mapy Google w komórce, to na razie jeszcze jesteśmy w oddali i mamy jeszcze pewnie z 500 metrów do opuszczonej wsi Bromierzyk. Przesuwamy się, widzę na mapie Google, czyli zbliżamy się do opuszczonej wsi Bromierzyk, wsi Wisielców. Jeszcze kawałeczek i będzie wieś Bromierzyk.
O, są już jakieś fundamenty. Będę to fotografowała, może wracając. Na razie patrzę na mapę Google, żebyśmy się znaleźli dokładnie na wysokości opuszczonej wsi Bromierzyk. <clears throat> Mają się tutaj wyłączać telefony, powinien być brak zasięgu. Na razie zasięg jest i to całkiem niezły, ale pewnie zaraz go nie będzie. O, pełno fundamentów. Zaraz to wszystko sfotografujemy. Jedziemy sobie dalej. Ma się również wyłączyć wszystkie odbiorniki, mają się wyłączyć urządzenia, mają się wyłączyć aparaty fotograficzne, kamery, to wszystko ma nie rejestrować niczego. Ma również zgasnąć samochód i
I trzeba go będzie nieść na plecach.
mniej więcej, bo właśnie coś koło tego.
No, za 50 lat, za 100 lat to będzie ładna puszcza.
Bo teraz w kamerze tam troszeczkę może być widać. Dalej jesteśmy we wsi Bromierzyk, też fundament, który ja za chwilę fotografuję. Też taki już zarośnięty, przyroda swoje robi. No i cóż, mamy tutaj resztki słupów, też na zdjęciu potem będzie, bo sfotografowałam, ale linia energetyczna już tu nie istnieje, czyli wieś jest bezwzględnie opuszczona. Ruch spory, rowerzystów tona, samochodów też nie mało. No i co tu ma się dziać, jako we wsi wisielców? Więc tak, mają gasnąć samochody, to czyli tak, nasz samochód, dwa samochody jakichś młodych, sympatycznych ludzi, nikomu na razie nie zgasł, chociaż może raz zgasł samochód, bo trochę za mało chyba było gazu i sprzęgło puszczone. Jeden z młodych ludzi sobie tak zrobił, no to mu samochód zgasł, ale nie sądzę, żeby to było dlatego, że tu wszystkie samochody gasną. Komórki mają nie działać. To wszystko, co nagrywamy, prawdopodobnie w domu ma się okazać, że już tego nie ma, ponieważ jest tu aura opuszczonej wsi wisielców. Więc nie wiem, po co to nagrywamy, bo wszystkie urządzenia mają nie pracować. Czyli będą, nie wiem, chyba udawały, że nagrywają, a potem okaże się, że wcale niczego nie nagrali.
Komórek sporo, więc bierzemy komórkę numer 1. W sieci komórka jest w sieci Play. Internet, no co prawda już nie LTE, ale jakiś tam H+ jest, ale no w jednym jest racja, tylko podejrzewam, że to wcale nie dlatego, że jest nawiedzona wieś wisielców, to dlatego, że po prostu masztu nie ma i przekaźnika. No faktycznie nie ma tutaj, jak się przyglądam, tak faktycznie nie ma ani internetu, ani nie ma zasięgu, tylko połączenia awaryjne. To w tym jest racja. Zasięgu nie ma. Zasięgu w komórce nie ma. A w drugiej komórce z drugiej sieci też nie ma, tak? Zasięgu?
Nie ma.
Także zasięgu w komórkach nie ma faktycznie. To powinna być jeszcze jakaś taka aura, czyli powinno się czuć, że ktoś nas obserwuje, powinno się czuć, że tu za wszystkich tych drzew jakieś te postaci, prawda, nas teraz każdy ruch obserwują. Powinna być w ogóle taka atmosfera strasznej grozy i nie tylko w nocy, w dzień też. Podobno nikt tu się nie zapuszcza ze względu właśnie na atmosferę potwornej grozy. No ale tej atmosfery potwornej grozy na razie nikt nie czuje. Ja też nie. A ludzie się, jak widać, zapuszczają, bo jest ich tu niemało. Także jak zwykle legenda sobą, a rzeczywistość sobą. Opuszczona wieś Bromierzyk, zwana wsią wisielców. Przepraszam, czujesz atmosferę strasznych tutaj jakichś wirów, prądów?
Nie.
No właśnie. Następna osoba też nic nie czuje. To nie tylko ja, nie jestem odosobniona. Podobno z rowerów spadają łańcuchy.
Jak są za luźne.
Tak, jak są za luźne. Wszystko w kamerze jest widoczne. Za każdego tego drzewa ta postać powinna tu nas obserwować. Proponuję wczuć się w atmosferę.
Wieś Bromierzyk opuszczona. W dalszym ciągu tu jesteśmy. Jest tu bardzo dużo fundamentów po dawnych gdzieś budynkach kiedyś. Filmuję jeden z nich. Widać wyraźnie, że tu był dom kiedyś. Wieś Bromierzyk, następny fundament. Proszę bardzo, była tu chałupa. No albo i budynek gospodarczy, nie wiadomo. Nawet nie tylko drewniany, bo był wyraźnie na jakiejś podmurówce. Następne jakieś resztki fundamentów. Wieś Bromierzyk. Tutaj widzimy wyraźnie to wzniesienie lekkie. To jest fundament. Tutaj sobie były jakieś drzewa ładne. Tutaj kawałek drogi widzimy. A tam wiele, wiele modrzewi. I tu jeszcze resztki jakiejś piwniczki były. Tam w oddali następny fundament, czyli całe gospodarstwo. Tutaj po prawej ten jeden. Tu piwniczka. Przejdziemy sobie, zobaczymy. Pewnie wykorzystana tak jako zimowisko nietoperzy. A po co tu worek, to już nie wiem. Zimowisko nietoperzy pożytecznych ssaków. Proszę, uszanuj to miejsce. A ktoś nie uszanował i bardzo brzydko tutaj wrzucił jakieś worki ze śmieciami.
Tutaj pewnie ktoś miał jakiś ogród. I w oddali następny widzimy fundament czegoś mniejszego. Tu jeszcze resztki nawet schodów widać w tym kawałku większym. Tutaj fundamencik mamy mniejszego budynku fundament. To pewnie były schody prowadzące do domku, jakiegoś domu.